How you doing big time? Witam 2.15, proszę Państwa. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, powracam. Troszeczkę przekarmiony po świętach, dlatego będzie lekko, dlatego będzie zdrowo. Koktajl, pietruszka, jabłko, miód, cytryna. Jedziemy z tym koksem. Big time. Pietruszka, mam tu około 3 pęczków pocięta bez tych najgrubszych łodyg. Wkładam do blendera, pięknie. I teraz następnie całe jabłko, tak, ja wiem, w kosteczkę ze skórą. Wyciągnąłem tylko te pestki ziarna. Całe jabłko ze skórą pięknie wchodzi. Alright. Odrobina cytryny, może być limonka również. Ja wiem, ja mam taką część. Wkładamy i wyciskamy. Wchodzi do tego miód rzepakowy, może być inny. Ja daję 2 łyżki. Sporo, uwaga, bum. Raz, jedna i druga. Tutaj była dyskusja, że niby za dużo. Nie wiem, czy za dużo. Musi być trochę słodyczy. Ładnie schodzi. Zalewamy wodą. Ja wiem, tak pół. To co? Miksujemy. Oj, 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 oj. Ładnie poszedł, proszę Państwa. Dobra, dobra. Wspaniały pietruszkowy zapach, rzadko się to robi, wspaniały kolor, może odrobina za dużo wody, uważajcie z tym, żeby była dobra konsystencja, ale sprawdzamy, uwaga, leje się, leje się, leje się, jest bosko, uwaga. Tak to wygląda, dużo piękna, dużo zdrowia. Zaczynamy nowy rok, może będzie lepszy. Big time. Na zdrowie! Na zdrowie!